Sons of the Forest to gra, na którą czekało bardzo dużo osób. Z tej okazji przygotowałam dla Was krótką recenzję, dlatego zapraszam na materiał. Sons of the Forest ledwo wylądowało na Steamie i już robi furorę. Świadczą o tym wyniki sprzedaży i mnóstwo pozytywnych opinii graczy. To świetny wynik, ale patrząc na popularność pierwszej części wcale nie powinien dziwić. Sons of the Forest to survival z elementami horroru, gdzie trafiamy na wyspę pełną kanibali i mutantów czekających na nasze potknięcie. Sama rozgrywka została mocno rozbudowana względem jedynki. Mapa jest o wiele większa, jest więcej aktywności do zrobienia, a z pomocą przychodzi nam sztuczna inteligencja w postaci towarzyszy, którzy pomogą nam przetrwać dzień. Możemy im wydawać proste polecenia, jak szukanie pożywienia, ale jednocześnie trzeba pamiętać też o ich potrzebach, a także dobrym traktowaniu. Kolejną zmianą jest zachowanie przeciwników. Nie są to już bezmyślni kanibale, a ich zachowanie jest bardziej złożone i wpływa na odbiór całej gry. Nie zawahają się zaatakować nas od tyłu albo podczas ulewnej nocy, kiedy widoczność jest mocno ograniczona. A podczas naszej nieobecności bez problemu wtargną na nasz teren i ukradną nasze zapasy. Warto też wspomnieć o rozbudowanym craftingu i interaktywnym oknie ekwipunku. Chyba do tej pory najlepszym spośród wszystkich survivali. Widać to przede wszystkim podczas tworzenia różnych przedmiotów, ale także stawiania wymyślnych konstrukcji. Mało co nas teraz ogranicza i zamiast budować schronienie według z góry narzuconych wzorów, możemy po prostu popuścić wodze fantazji. Na koniec zostawiłam kwestie graficzne, dźwiękowe i wydajnościowe. Śmiało można stwierdzić, że twórcy odrobili zadanie. Wizualnie gra jest piękna. Las wygląda jak żywy, a światło przebijające się przez liście robi niesamowite wrażenie. Muszę też wspomnieć, że gra jest wydana we wczesnym dostępie, co jest jednoznaczne z błędami, które czasami mogą zepsuć nam zabawę. Dużo osób boryka się z nimi, ale u mnie poza kilkoma bardziej lub mniej śmiesznymi bugami nie uświadczyłam żadnych większych problemów. Widocznie przyjdzie na mnie jeszcze czas.
Nie przeciągając, Sons of the Forest to niezwykle ambitna i pełna pasji kontynuacja, na którą wszyscy czekali. Gra się wyśmienicie, przeżycia są nie do opisania i z niecierpliwością czekam na rozwój tego projektu. To z pewnością kawał dobrego survivalu w bardzo przystępnej cenie. Jestem ciekawa, czy graliście i co tak naprawdę myślicie o tej produkcji. Standardowo życzę Wam cudownego weekendu i widzimy się w przyszły piątek. Hej!